Siema. Witamy Państwa w miejscu, gdzie harmonia między naturą a życiem miejskim staje się rzeczywistością. Zapraszamy na kolejny odcinek Z Kamerą na Budowie. Wysoka jakość wykończenia, bezpieczeństwo i trwałość, dbałość o wszystkie szczegóły.
To mają wszyscy. Enklawa jest wyjątkowa i dzisiaj Wam to pokażemy.
Największy w Polsce, jeden z największych w Europie, Leśny Park Kultury i Wypoczynku Myślęcinek.
Na jego terenie znajdziemy m.in. malownicze ścieżki pieszo-rowerowe, park botaniczny. Teraz trekking?
Tak.
Robimy teraz trekking.
Trekking walking.
Widzę, że bardzo na sportowo jest ten odcinek będzie.
Wake Park, ośrodek rekreacji konnej,
Siemano! Cześć morda. Można go dotykać? Myślisz?
Nie wiem.
stok narciarski, pole golfowe, zoo i wiele, wiele innych.
Z drugiej strony znajdujemy się w samym centrum miasta i jesteśmy świetnie skomunikowani dzięki liniom tramwajowym oraz autobusowym.
Dodatkowym atutem jest bliskość przecinających się głównych arterii miasta, dzięki czemu dostaniemy się w każdy zakątek Bydgoszczy szybko i sprawnie. Uwaga, stop! Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej na temat tej inwestycji, zadzwońcie już teraz!
Deweloper Budlex może pochwalić się takimi zrealizowanymi inwestycjami jak Osiedle Paryskie, Zielone Tarasy, Urzecze czy Sens.
Prezentowana inwestycja Enklawa wielkimi krokami zbliża się do swojego końcowego etapu. Sprzedaż pierwszych dwóch etapów została zakończona sukcesem, dzięki czemu nowi właściciele, którzy zaufali temu deweloperowi, już cieszą się swoimi czteroma kątami.
Drodzy Państwo, czy po tych wszystkich informacjach może być jeszcze lepiej?
Może być jeszcze lepiej, bo już wkrótce rozpoczynamy sprzedaż kolejnych dwóch etapów inwestycji Enklawa, która jest za nami.
Także telefony w dłoń i dzwońcie.
Do usłyszenia.
No. Jest okej.
Jest.